Witajcie z tej strony Laska Gaming. A oto kolejny odcinek A Machine for Pigs. W moich koszmarach oczywiście. I małe sprostowanie, widzicie, znowu wróciłem do starego mikrofonu, ponieważ tamte nagrania były <coughs> dość yy, eksperymentalne. Po prostu chciałem wypróbować różne podpięcia, różne metody, różne ustawienia. Doszedłem do wniosku, że muszę kupić nowy kabel do tego mikrofonu, ponieważ na przejściówkach to nie za daleko zajdę, a chcę dojść do takiego momentu, gdzie nie będę po prostu musiał go mieć przy mordzie i nie zasłaniała mi pół kamery. Tak więc w późniejszych nagraniach, jeżeli już się dorobię tego kabla, to nie ma sprawy. Będzie ten mikrofon. Na razie wracam do naszego starego, dobrego, chociaż tu jest jakość dźwięku gorsza, ale no, nie można mieć wszystkiego. A my wracamy do maszyny dla świnków. I zobaczymy, co nas będzie w tym epizodzie czekać. Może w końcu porządny strach, chociaż ostatnio pan świnia człowiek nas nawet przestraszył, a przynajmniej mnie. Świnki! Dobra. Wielka dzika donda, didi dari donda. Dobra. Wow! Jaka otwarta powierzchnia. O, tu mnie państwo zagięli. Tu mnie państwo zagięli. To jest nowość. Chodzi o amnezję. Czy mogę pokręcić? Co jest? Panie! Co pan mnie pchasz? Mogę sobie pokręcić wajchą? Nie mogę najwyraźniej. Mandus C O, przetwórnia mięsa, Anno tysiąc osiemset dwudziesty ósmy. Dobra. To bardzo fajnie.
Water in his shoes. Always the water and the sparks of the embers of the wheels. It's too bony! It's too damn bony!
What the fuck? Czy oni sprzedawali mięso z ludzi? Wybaczcie, ale mój stan zdrowia dalej nie jest <clears throat> idealny. Tam mam lekarstwiewko. Jakiś tam febrisan czy coś.
Więc idziemy dalej do Mandus C O i dostaliśmy nową wiadomość w dzienniku. Moja dusza drży na samą myśl o tym, co widziałem, ale w końcu udało mi się dotrzeć do głównej części fabryki. Teraz naprzód i w dół. Muszę znaleźć zatopione miejsce i usunąć wodę. Niczym Mojżesz sprawię, że wody się rozstąpią i ratuję moje kochane dzieci z tej ohydnej pułapki. Twoje dzieci nie żyją, a jak żyją, to są kabanosami. Albo kiełbachą. Kiełbasa z dzieci. Dobra. Oh yeah, te spadki F P S-ów. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje, proszę państwa. Wcześniej ta gra nam działała, ale mój komputer pewnie ma jakieś tam swoje odchyły.
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, this government. They make pigs of us all.
But what solution, <coughs> my dear man? How to break a cycle? You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates. In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find.
We do not need to wait. We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse.
Eee,
With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now.
wydaje mi się, że to chyba byłem ja. Że jestem trochę obłąkany. Dobra, sprawdźmy, gdzie jesteśmy teraz. Zalenie wodą, włączenie awaryjne, jesteśmy tutaj! E, dobra, to schodzimy znowu w dół. Dobra, sprawdzimy sobie głośność. No, jeszcze troszeczkę pogłośnimy i... Czemu ona miga czasami? Ktoś mi mógł zdradzić tą tajemnicę ludzkości? Co jest? Panie Gro! Nie podoba mi się, jak się ścinasz. Może dlatego... What the fuck? Dlaczego migasz, panie? Czy to nadchodzące niebezpieczeństwo? Fucking hell. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to w ogóle. Dobra. Widzimy, że to jest jakiś większy kompleks fabryk. Panie latarynko!
Tak ci nie potrzebuję. Jest tu dość jasno. Dzięki tym jarzeniówkom. A tu już nie. Chociaż gówno mi daje to światło, więc... Halo? W dół, w dół! Oczywiście, bo tam jest mniej strasznie, mniej przerażająco i mniej w ogóle. Już się nie zawali na łeb. Dobra. Jedynka działa. Dwójka nie działa. Panie dwójko, dlaczego pan nie działasz? O, teraz działa. Nie wiem, czy musiałem to uruchomić, czy nie. No ale chyba lepiej, włączone lepiej działa. Chłe, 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 chłe. Dobra. <clears throat> Sterownia tłoków. Okej. Domyślam się. Nie. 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 Dobra. Jeden. Jeden i pięć działają, trzy nie działa. Nie rozumiem. Trzy. No, aha, to w bok się rozsuwa, dobra. Co tu nie działa? Chyba nie ma opału. Więc rzucimy troszkę. La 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 la. Dobra. Zamkniemy. Klikniemy. Odpalimy. Trochę za głośno mam. Nic nie słyszę. Dobra, piąteczka. Piąteczka. Co się dzieje z piąteczką? Piątka działa. Szóstka nie działa. Dobra. Myk. Jest górnikiem. Nie, to znaczy jestem ty nie górnikiem, tylko... Ło. Kot, kotłownikiem. Ciekawe, czy jedno wystarczy? Nie, potrzebujemy dwóch tych węglów. Węgielów! Gdzie ja znajdę drugiego? Niebezpieczeństwo. Zabrania się wchodzić pod tłoki podczas postoju maszyny. Jep. Zrozumiałem. Chyba tu jakiś węgiel będzie. O, jest. Dobra. La, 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 la. Tak bardzo amnezja. Tak bardzo nosić węgiel. To miało być za... Shut the fuck up. Ja tu staram się pracować na moje dzieci. Na utrzymanie. O, coś jest w journal.
Ogień, ogień płonie. Zakładając, że ten sam architekt stworzył również zakład chemiczny, przypuszczam, że funkcjonowanie tłoków odpowiada jakaś centralna instalacja. Odnalezienie jej nie powinno być trudne. Miejmy nadzieję, że sabotażysta poprzez, poprzestał na wygaszeniu ognia. Aha, czyli tu. Mhm. Nie, świnia. Ja tu zamknę. Nikt nie musi widzieć. Do trójeczki też zamknę. Bardzo ładnie. Tu jest zamknięte. Pięknie. Teraz. Raz. Dwa. Trzy. Dobra, coś zrobiłem. Ale co? Podoba mi się, że jest ciemno. Co ja takiego zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra, tłoki działają. Zobaczmy. O fuck. Świnioludź. Świnioludź. Ale gdzie ja mam iść? Dobra, tu, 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 tu. Świnioludź, widziałem go. O fuck. O fuck. O fuck. Ja tu nic nie widzę. Ja tu nic nie widzę. Fucking hell. Nie, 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 nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie rób mi, nie, nie, nie. Jest tam! Fuck, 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 fuck. E. Czego nie mogę tu przejść? Nie, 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 nie. Ale gdzie? Słyszę go za sobą. Gdzie mam iść? Aaaa! Fuck.
Gdzie mam iść? Słyszę tego świnioludzia. On tam jest. Ale co ja mam tu zrobić? Fuck. Jezus jest! Nie, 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 nie rób mi tego. Dobra, dobra, notka, notka, notka. Produkt trans... Dobra, może by na chwilę osapnąć. Ale nie ma żadnej muzyczki. To jest mniej straszne bez muzyczki. Produkt transportowany jest do miejsca upuszczania krwi, w którym zastosowany został system ostrzy sprężynowych. Wzdłuż linii przetwarzania rozmieszczono układ sprężyn, na który działa siła przesuwającego się produktu. Uzyskana w wyniku ruchu energia przesyłana jest do specjalnych ostrzy, które wysuwają się w optymalnym momencie, czyli w chwili, gdy produkt je mija. Prędkość zwolnienia mechanizmu ostrzy i nagłe zatrzymanie produktu przy gumowych zderzakach zatrzymujących się po bokach pozwala na poderżnięcie mu gardła. Jest to czysty, humanitarny i skuteczny proces. Produkt jest transportowany dalej, gdzie następnie powolny proces upuszczania krwi. Krew gromadzona jest w ustawionym pod kątem zbiorniku. W dwóch dalszych miejscach linii przetwarzania umieszczone są dodatkowe ostrza sprężynowe. Jeżeli na wpół wykrwawiony produkt wciąż wierzga i siarpie, przekazuje energię gumowym zderzakom w środkowej sekcji, które uruchamiają kolejne ostrza do upuszczania krwi. Dobra, fajnie, fajnie, ale my tu, my tu musimy uciekać. Ale gdzie? O fuck, to jest świnio... No, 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 no. Fuck. Nie, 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 to tu, nie, tu przyszliśmy stąd. Fuck, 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 fuck. Gdzie ja mam wejść? No już po nas. Albo nie. Nie, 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 nie. Gdzie mam iść, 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 gdzie mam Gdzie, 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 gdzie? Gdzie ja mam iść? Fuck, znowu ta świnia pierońska. Nie znajdzie nas.
Gdzie ja mam iść? Tłoki nie pracują, dobra, tu. Gdzie ja mam iść? Fajnie, jakbym wiedział. Do, znowu nas pan świnka dopadnie i tyle będzie. Dobra. Może tutaj coś będzie. O, tu coś jest. Chyba tu. Jest! <coughs> Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał Ci się ten film z serii A Machine for Pigs, zobacz całą playlistę albo inne filmy, które stworzyłem. A ja się oddelegowuję. Na razie i do zobaczenia w następnym filmie.